Siema. Dzisiaj temacik taki bardziej teoretyczny bym powiedział, ale wydaje mi się, że wielu z Was pomoże i przy wyborze motocykla, i zrozumieniu, jakie są różnice właśnie między krosówką, motocyklem crossowym typowym, a motocyklem enduro. Bardzo często tutaj rozmawiając z klientami, ze znajomymi, słyszę taką opinię, takie zdanie: dobra, ja to kupię krosówkę, jeżdżę po lesie, no bo mi nie jest potrzebna homologacja tak naprawdę, więc wszystko jedno, po co przepłacać, prawda? No motocykle endurowe jednak cenę trzymają lepiej, są troszkę droższe i ze względu na homologację i wyższą cenę zakupu nowego motocykla, no jest kilka czynników, które na to wpływają. Temat nie jest taki prosty, jakby się mogło wydawać, bo różnic jest dosyć sporo. Pomijając właśnie tą homologację, która no jest fajnym tematem, bo możemy poruszać się czy po dojazdówkach, po drogach publicznych takim motocyklem legalnie. Jeśli chodzi o samą homologację, wiadomo, fajnie możemy się poruszać takim motocyklem legalnie, czy na dojazdówkach, czy no w samym terenie, w którym jeździmy, ale różnic jest dużo więcej. Myślę, od czego tutaj zacząć. Zacznijmy od rzeczy, które widać. Także to, co jest tutaj z zewnątrz motocykla, wiadomo, mamy tematy oświetleniowe. Ja troszkę będę jakby też nawiązywał do tego, jak taką krosówkę na motocykl enduro, tak żeby się bardziej nadawał do jazdy do lasu, przerobić. Tu mamy YZ 2,5 dwusuwa. Ja się na taki motocykl też zdecydowałem ze względu na to, że taka ćwiartka w dwusuwie jest motocyklem dosyć uniwersalnym. Mocowo, szczególnie po pewnych modyfikacjach, jest bardzo fajnym motocyklem do jazdy cross country. Enduro w motocrossie troszkę potrafi zamieszać, ale jak tor jest szybki, fajny, no to daje naprawdę masę, masę fanu. Różnica podstawowa. Koło tył 19 cali w motocyklu crossowym, 18 cali w endurówce. Dlaczego to tak wygląda? Niższy profil opony w przypadku właśnie koła 19 cali sprawia to, że motocykl jest taki, powiedzmy, bardziej stabilny, szczególnie przy większych prędkościach. Nie pracuje po prostu na tej oponie, co jest na torze motocrossowym wskazane. Jeśli chodzi o osiemnastkę, profil opony jest wysoki i co się wtedy dzieje? Dajmy na to, że mamy tematy Kamieniste podjazdy, taki klimat typowo górski. Opona 18-calowa pracuje całym profilem. Ona jest w stanie przykleić się po prostu do kamienia, szczególnie jeżeli mamy zastosowany system tubeless, musy czy tego typu rzeczy, albo jeździmy po prostu na niskim ciśnieniu. Ona po prostu układa się do danej nawierzchni. Dzięki temu trakcja jest nieporównywalnie lepsza. Naprawdę różnica między kołem i oponą crossową 19-calową w górach, a taką 18-ką miękką czy twardszą jakoś na bardzo niskim ciśnieniu jest kolosalna. Motocykl po prostu ma dużo lepszą trakcję. W motocrossie to wygląda troszkę inaczej. W teorii powinniśmy mieć przebronowany tor, wszystko fajnie, fajną gripę, te warunki takie powtarzalne. W górach tego nie ma. Wiadomo, że jesteśmy skazani na to, co właśnie zastaniemy. Stąd jest akcja pod tytułem ten sam model opony w kilku mieszankach gumy, możemy to sobie dobrać. To jest coś, co praktycznie przy oponach motocrossowych zupełnie nie występuje. Jakbyśmy wzięli taką osiemnastkę na motocrossowym, twardym jeszcze torze betonowym, miękką gumę, to tak naprawdę kilka przeciągnięć gazem na uślizgu, no i mamy po kostkach, mamy oponę pozamiataną. Jazda, szczególnie taka właśnie powiedzmy techniczna po górach, bardziej polega na tym, że tą trakcję wyłapywać i że to koło nam się nie uślizgnęło, tylko żeby wszystko było przyklejone. Co dalej? Oświetlenie, prawda? Nie każdemu jest to potrzebne, wiadomo, że jest to wymóg homologacyjny, jak motocykl ma być zarejestrowany, musi to być, no ale fajnie jednak jak się wybierzemy gdzieś dalej w traskę, musimy sobie wrócić do domu, czy nie wiem, nawet chcemy pojeździć wieczorem, jak to oświetlenie jest. Co zrobić, żeby taką krosówkę ubrać w instalację elektryczną i podłączyć tą lampę? Jeśli jest to motocykl crossowy z rozrusznikiem, których jest coraz więcej, jeśli chodzi o czteropaki oczywiście. Mamy temat troszkę ułatwiony, mamy tam akumulator. Musimy tylko pamiętać, że wydajność stojanu jest ograniczona i może być tak, że jak przegniemy trochę z tą instalacją, to po prostu stojan nam wysiądzie. W takim motocyklu są stojany dostępne z zamiennika, które mają dodatkową cewkę świetlną i jesteśmy w stanie tą instalację zbudować. Opcje są tutaj dwie, możemy mieć nawet instalację bez akumulatora, troszkę to gorzej działa, wiadomo, że może brakować troszkę prądu na niższych obrotach, albo zastosujemy regulator napięcia, akumulator, całą resztę i wtedy praktycznie mamy takie rozwiązanie jak fabrycznie w motocyklu enduro. Do tego typu rozwiązań fajnymi tematami są litowo-jonowe akumulatory. One są lekkie, nieduże, łatwo je zmieścić. Możemy sobie akurat tutaj właśnie do Yamahy. Mam taki uchwyt, który się montuje w airboxie, przypinamy go sobie, akumulatorek siedzi na miejscu, jest wszystko ok.
I dalej, jeśli chodzi o tematy oświetleniowe, lampa na LEDach. Też bardzo fajna sprawa, ona pobiera mniej prądu, wydajność ma bardzo, bardzo fajną, dużo lepiej świeci niż taka klasyczna żarówka, a tak jak mówię, nie jest taka prądożerna, także dużo łatwiej taką lampę zamontować. Jest jeszcze jedna opcja, z tym, że no nie jest ona idealna, ale możemy sobie taką instalację zrobić opartą na samym akumulatorze. No minus jest taki, że wiadomo, nie mamy ładowania żadnego, ale zaletą jest to, że jak sobie taki akumulatorek naładujemy przed wyjazdem, jeżeli złapie nas gdzieś tam rok, to taka lampa na LEDach tak naprawdę dosyć długo poświeci. Jest to jakieś rozwiązanie, zawsze nas to potrafi uratować. Kolejny temat, który możemy z zewnątrz dojrzeć i to jest bardzo ważna sprawa, szczególnie jeśli chodzi o czterosuwy, 450 najbardziej. Są to silniki, które generują bardzo dużo ciepła. No i czym się różni ta jazda enduro od motocrossowej? Często w lesie tak naprawdę kręcimy się dookoła, katujemy jakiś podjazd, tak naprawdę stoimy w miejscu. W motocrossie nie ma takiej sytuacji, tak naprawdę często jeździmy tylko trzecim, czwartym biegiem, motocykl jest cały czas w ruchu, w związku z tym układ chłodzenia jak najbardziej wtedy daje radę. W lesie jak taką krosówką pojedziemy, szczególnie dużą, no myślę, że każdy z Was, który jeździ po lesie 450, miał sytuację, że ten motocykl zagotował, bo to tak naprawdę jest chwila, moment, zaczyna nam przewalać płyn chłodniczy, po prostu przez przelew, ciśnienie w chłodnicy jest za wysokie, korek puszcza, motocykl się gotuje. Czym się różni krosówka od enduro? Właśnie wentylatorem chłodnicy. To jest bardzo fajna sprawa i tak naprawdę jeżeli ktoś jeździ właśnie na motocyklu wolniej, kręci się dookoła, wentylator jest super rozwiązaniem, z tym, że jest to rzecz, która też pochłania dosyć dużo, potrzebuje dosyć dużo energii. Na akumulatorze samym też pochodzi troszkę czasu, no ale nie ma co liczyć, że będziemy cały dzień jeździli, kręcili się dookoła i że nam tego prądu nie zabraknie. Także jeżeli chcemy krosówkę przerobić profesjonalnie, zadbajmy o ten wentylator, wtedy niestety musimy się i w stojan zaopatrzyć, regulator napięcia, wszystko, ale z drugiej strony jak się troszkę pokombinuje, nie jest to jakiś mega duży koszt. Tematy z zewnątrz, wiadomo, jest to stopka boczna, nóżka, też fajna sprawa w lesie, na pewno pomaga, nie będziemy przecież ze stojakiem czy z trójkątem jeździli, jak chcemy motocykl oprzeć. No tutaj też są różne rozwiązania, można we własnym zakresie sobie coś takiego zrobić. W przypadku takiej Yamahy możemy kupić kompletną nóżkę po prostu z modelu X, który nie ma homologacji, ale jest taką wersją powiedzmy cross country. Ono jest z mocowaniem podnóżka, innym z tego co pamiętam, także można to sobie spokojnie zastosować w klasycznej krosówce. Przejdźmy teraz do tematów zawieszeniowych, które są mega istotne. Powiedzmy, my jesteśmy teraz na Mazowszu, tutaj tak naprawdę jest dosyć płasko, Wspomnianych kamieni, głazów za bardzo nie ma, raczej okolica mocno piaszczysta. No i tutaj nawet około 19 cali, zawieszenie crossowe, no powiedzmy ujdzie, nie ma dramatu. Aczkolwiek na korzeniach czasami się można zdziwić, których jest dosyć sporo, bo zawias motocrossowy no jest zbudowany do czego innego. I tu jest to samo tak naprawdę co z oponami. Tu jest inna prędkość, ten motocykl ma być stabilny przy większych prędkościach, on nie może być za miękki, bo po prostu będzie nam pływał, no nie będzie się na pewno dobrze jechało, będzie dobijał, będą się działy po prostu takie rzeczy, które nam uniemożliwią normalną, bezpieczną jazdę. Jeśli chodzi o endurówkę, tutaj to zawieszenie musi przyjmować czy kamienie, czy właśnie korzenie, tego typu rzeczy. On musi być na wejściu przyjemny, pracować dużo większym zakresem, nie może się utwardzać tak szybko jak w motocyklu crossowym, także tutaj i setting, i dobór sprężyn, tak naprawdę to jest zupełnie co innego. Najlepiej myślę, że każdy to wyczuje, niezależnie od stopnia zaawansowania, od tego ile jeździ. Jak sobie taki podjazd kamienisty znajdziemy, który nie jest równy. No jeżeli pojedziemy na żwirownię, ok, mamy tutaj kołbiel niedaleko, tam sobie krosówką się można powściekać, ale jeżeli mamy jakieś głazy, grubsze nierówności, to po prostu taka krosówka fabryczna nam się odklei na pierwszym kamieniu, gubimy trakcję, odbijamy się, zamiast cały czas napędzać się pod górę. Na motocyklu enduro zawias by nam zapracował, opona by się nie odkleiła, cały czas byśmy mieli napęd. Naprawdę różnica jest kolosalna. Uważam, że niektórych rzeczy wręcz nie da się wyjechać krosówką, szczególnie jeżeli mamy setting pod szybszego ridera, który jest twardy, sztywny. Nawet te fabryczne już teraz w motocyklach robione są takie, które naprawdę różnice po prostu między enduro a krosówką są kompletnie skrajne. Teraz wypadałoby przejść w takim razie do tematów silnikowych, bo silniki jak sobie z zewnątrz spojrzymy, nie wiem, no dajmy na to na markę typu KTM czy Husqvarna, czyli producentów, którzy robią motocykle zarówno endurowe, jak i krosówki, można by powiedzieć, że silniki są takie same. No niestety tak nie jest, różnic też jest dosyć sporo. No i tutaj też nawiążę do tej prędkości, z jaką się poruszamy, do czego jest motocykl zbudowany. Na jedynce w motocrossie praktycznie się nie jeździ. Ten bieg pierwszy jest dosyć długi. W przypadku motocykla enduro jedynka tak naprawdę jak puścimy sprzęgło, ten motocykl się toczy, praktycznie stoi w miejscu. Jedynka jest bardzo króciutka, spokojna, do takich technicznych powiedzmy tras, gdzie gdzieś sobie manewrujemy między drzewami, przy tego typu rzeczach. Skrzynia szczególnie powiedzmy jak mieliśmy starsze takie krosówki czterobiegowe. Pierwszy bieg jest mega, mega długi, motocykl bardzo łatwo zagasić, ciężko się jeździ, trzeba cały czas jechać na pół sprzęgle. Idąc dalej, mamy jakieś dojazdówki, takie trasy po prostu przelotowe, szybsze. Ostatni bieg w endurówkach jest dużo dłuższy, motocykl jest szybszy po prostu. W krosówce jest to zbędne, bo wiadomo, że na torze motocrossowym takich prędkości nie rozwijamy. Tak więc tak naprawdę każde przełożenie Będzie się różniło. Wiadomo, że nikt nie będzie zmieniał skrzyni, koszt jest kolosalny, także można kombinować z przełożeniami, tylko nie jest to rozwiązanie idealne, bo dajmy na to, przeszkadza nam ta za długa jedynka, prawda, że ten motocykl nam przygasa, że on cały czas chce szybko jechać. Zmienimy sobie zębatkę z przodu na mniejszą, ewentualnie tył na większy, w związku z czym te biegi nam się powiedzmy skrócą. No ale co za tym idzie, zmniejszy nam się też prędkość maksymalna i może być to uciążliwe, bo zaraz zaczyna się wachlowanie biegami, nie jest to wygodne, też się super nie jedzie, także jakby jak najbardziej, jeżeli jeździmy po lesie, możemy te przełożenia modyfikować, ale jednak motocykl enduro będzie się różnił, no i będzie zestopniowany lepiej. Idąc dalej w silnik. Jak się ma zachowywać motocykl enduro, jak ma oddawać moc, jak ma oddawać moc krosówka. Motocross, tam jesteśmy nastawieni tak naprawdę na moc maksymalną. Wiadomo, że walczymy, żeby charakterystyka była jak najprzyjemniejsza, żeby ten motocykl był przewidywalny, ale priorytetem jest to, żeby on był mocny, żeby był w stanie odjechać. My jesteśmy w stanie na prostej tak dobrać bieg, żeby motocykl wstawał, no to zależy tak naprawdę od nas. W przypadku endurówki, gdzie nawierzchnia jest różna, często jeździmy po nawierzchni, która jest bardzo śliska, po jakichś sypkich elementach, tego typu rzeczy, motocykl powinien oddawać moc przewidywalnie. On musi jechać jak najbardziej liniowo, z dołu nie może być nagłego strzału mocy, zależy też nam na dolnych partiach prędkości obrotowej. No i jak producenci sobie z tym radzą? Przede wszystkim tak, między motocyklami właśnie takich marek jak KTM czy Husqvarna, gdzie producenci robią zarówno jeden, jak i drugi typ motocykli, mamy tak, różnicę w wale korbowym, wał do enduro będzie cięższy, do krosówki będzie lżejszy. Jeżeli nie to, to jest różnica w wadze koła magnesowego i tutaj mam coś takiego, to są dwa koła, to jest to prawda od WR-ki akurat, ale YZ, ten motocykl ma praktycznie takie same koło, różni się tylko stożkiem tutaj. To jest koło GYTR, które jest cięższe, tuningowe. Różnica naprawdę przy zmianie samego koła magnesowego jest kolosalna. Motocykl nie ma tego nagłego strzału, jedzie dużo łatwiej wyczuć trakcję, to nawet moim zdaniem, szczególnie przy amatorskiej jeździe takim motocyklem w motocrossie u nas w Polsce, gdzie no niestety rzadko się zdarza, żeby tor był perfekcyjnie przygotowany i mamy dużo trakcji, w motocrossie też to pomaga. Naprawdę moim zdaniem różnica, którą odczuje każdy, a to jest coś, na co tak naprawdę każdy sobie może pozwolić łatwo to zamontować. Są też rozwiązania typu nie całe koło magnesowe, a same obciążniki tutaj na magneto. Bardzo fajnie to działa. Raczej nie polecam we własnym zakresie tego toczyć, chyba że naprawdę mamy dostęp do super precyzyjnego sprzętu, bo tutaj bicie typu 10-15 setek jest niedopuszczalne, no bo tak naprawdę całe centrowanie wału nam szlag trafia, a mamy tutaj jeszcze dużą masę na końcu koła magnesowego, także jest to po prostu niezdrowe dla silnika. Jeżeli poszukacie w Europie, jest mało marek, które się tym zajmują, ale w Stanach są producenci tego typu właśnie obciążników na koło magnesowe. Naprawdę polecam, bo to może pomóc. Jest te różnica akurat właśnie jeśli chodzi o wagę samego magneta, to są w każdych pojemnościach od 125 do 450 i w każdej pojemności robi to robotę. Jaka jest jeszcze zaleta takiego rozwiązania? Oprócz tego, że motocykl jedzie równiej, dużo trudniej go zagasić. Jeżeli jeździcie super enduro, jeżeli jeździcie po przeszkodach, tego typu rzeczach, krosówkę dużo łatwiej zgasić niż endurówkę czy właśnie motocykl z cięższym kołem. Dalej idąc w silnik, różnice w głowicach, w czterosuwach, czasami inne wałki rozrządu właśnie. Tak też to jest dobrane, żeby ten motocykl był spokojniejszy, żeby jechał po prostu nam równiej. Oczywiście to, o czym teraz mówiłem, to są różnice między stokowymi motocyklami. A są również akcesoria, w które możemy ubrać nasz motocykl. Takie właśnie stosowane głównie do endurówek, czyli płyty pod silnik. Ja mam założoną taką lekką, delikatną karbonową. Mamy tak samo osłony tarczy hamulcowej tylnej, osłony tarczy przedniej. No to już zależy, co jeździmy. Niektórzy stosują pełne handbary. Ja na przykład stosuję sobie same listki. Systemy, tak jak mówiłem, zastępujące dętkę, czyli tublis, mus, które są bardzo często stosowane przy motocyklach enduro. Podsumowując, jak widzicie, różnic jest dosyć sporo i gwarantuję Wam, że nawet średnio wjeżdżona osoba, jeżeli przejedzie się motocyklem crossowym i enduro przez jakiś dłuższy czas, to naprawdę zobaczy, jak mocno te motocykle się różnią, a na takich trudniejszych endurowych elementach zobaczy, jak trudno jest ten element pokonać krosówką, a endurówką może mu to nie sprawić żadnego problemu. Co ja bym Wam polecił, jeżeli jeździcie po lesie? Przede wszystkim, żeby zadbać o silnik, jeżeli kręcimy się w kółko, pokombinować z wentylatorem. Jeżeli macie już akumulator w swoim motocyklu, nawet jakiś taki mniej wydajny wentylator możecie zamontować. Nie jest to nic skomplikowanego tak naprawdę. Montujemy włącznik, wentylator jakoś tam sobie zamontować po swojemu. Tutaj u mnie akurat był mocowany na nity do chłodnicy. Jest też opcja tak naprawdę złapania go na trytki, no w dowolny sposób, także to jest do zrobienia. Polecam bardzo te obciążniki koła magnesowego, bo tu też mamy powiedzmy taką namiastkę silnika endurowego i naprawdę to potrafi pomóc. Koło 18 też jest super rozwiązaniem, szczególnie jeżeli jeździmy w górach, jeżeli jeździmy bardziej po kamienistym terenie. No i co? No i zawieszenie. No tutaj różnica jest kolosalna, tylko tak jak mówię, to też zależy od tego, jak ta Wasza jazda po lesie po prostu wygląda. Mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem Wam temat różnic między motocyklami, które na pierwszy rzut oka wyglądają tak naprawdę bardzo podobnie. Liczę na to, że część z Was się zdecyduje na jakieś akcesoria, żeby ten motocykl jednak do jazdy enduro przystosować, bo powiem Wam, że naprawdę warto, jeździ się przyjemniej, bezpieczniej, fajniej. A ja Was zapraszam do śledzenia nas na Facebooku, na Instagramie. Zachęcam do subskrypcji na YouTubie. Nagrywamy kolejne odcinki, kolejna seria jest w toku, że tak powiem. Także widzimy się niebawem. Hej! Dobra, jeszcze raz. No jeśli chodzi o...